Na takiej zasadzie, że mamy sobie.
Witamy bardzo serdecznie na profilu klas wojskowych Z D Z Andrychów. Klasy wo-, wojskowe, które funkcjonują już od ponad dziesięciu lat, ewoluowa-, ewoluowały w taki sposób, że mamy już oddziały przygotowania wojskowego, czyli o-, mamy objęty patronat Ministerstwa Obrony Narodowej. Co to znaczy? Znaczy to, że młodzież dostaje pakiet mundurowy finansowany przez Ministerstwo Obrony Narodowej. E, mamy sfinansowany dodatkowy sprzęt, mamy również, e, dodatkowe możliwości współpracy z żołnierzami z osiemnastego Batalionu, e, Powietrzno-Desantowego z Bielska-Białej. Więc, y, naprawdę wielkie możliwości, jeżeli młodzież później kończąc naszą szkołę, wybiera się chociażby na szkołę oficerską, mają za to dodatkowe punkty, plus pierwszeństwo, można powiedzieć, do jednostek wojskowych, ale najważniejszym takim atutem bycia w klasie wojskowej to jest, myślę, że taka jedna wielka przygoda, rozwój siły, rozwój wewnętrznej determinacji, wytrwałości, możliwość zmierzenia się z samym sobą, wyjazdy na obozy, tam jest bardzo dużo takiego wysiłku fizycznego, skoki spadochronowe, no wylecieć tysiąc metrów nad ziemię, pokonać ten lęk, skoczyć, yy, ze spadochronem, wylądować, no to ten młody człowiek już ląduje jako ktoś mocniejszy, bardziej pewny siebie. Plus do tego akcje morsowania, akcje wolontariackie, koncerty pieśni patriotycznej, gdzie młodzież stoi w kościele przed swoją rodziną i śpiewa pieśni patriotyczne. To są różne takie elementy, które właśnie budują ich pewność siebie, budują ich inteligencję emocjonalną i rozwijają w młodzieży kompetencje miękkie, które są bardzo przydatne w przyszłości. Właśnie bycie liderem, bycie wzorcem, komunikacja. To są właśnie, myślę, takie umiejętności, które są coraz bardziej przydatne na rynku. Mają naprawdę wielki bagaż doświadczeń, które później im jest mega przydatny w życiu codziennym.
Mamy tutaj dwa kierunki na naszym poligonie. Jeden to jest monter suchej zabudowy i robót wykończeniowych, drugie murarz tynkarz. Monter suchej zabudowy to jest ścianki zabudowy z gipskartonu, podwieszane sufity, półki z gipskartonu. Oprócz tego malujemy, tapetujemy, tak jak tutaj na ścianie. Oprócz tego drugi kierunek murarz tynkarz, czyli wszelkiego rodzaju mury z cegieł, kominy, słupy i tynki, tynki cienkowarstwowe, tynki akrylowe, tynki mozaikowe. Mamy bardzo dobrze wyposażoną pracownię, sprzęt. Tego nam nie brakuje. Jeżeli coś brakuje, to idziemy do pani dyrektor i zawsze mamy nowy sprzęt.
Z nami Maltańska Służba Medyczna i to świadczy tylko o jednym, że rozpoczynamy prezentację i w efekcie nabór do nowego kierunku kształcenia, jakim jest ratownictwo medyczne. Zapraszamy wszystkich ósmoklasistów do naszej szkoły. Jeżeli chcecie z nami się uczyć, zdobywać nowe kwalifikacje, pierwsza pomoc przedmedyczna, przede wszystkim kierunek ratownictwo medyczne, serdecznie zapraszamy.
Kiedy ja skończyłem szkołę, poszedłem do pracy, mnie pracodawca nie chciał, czy tam szefowie kuchni nie chcieli widzieć na oczy, bo ja po technikum nie umiem nic. Szkoła nie przygotowała mnie pod tym kątem, żeby być gotowym jako kucharz. Ja teraz po, po kilkunastu latach pracy na kuchni wiem, jak ma się gotować na kuchni i tą wiedzę staram się przekazać młodzieży, żeby oni po tych czterech, pięciu latach nauki byli w stanie wejść w kuchnię i być gotowi do pracy.
Natomiast myślę, że dołączą do nas właśnie panowie, pan Mateusz i pan Marcin. Próbujemy różnych tematów, wcześniej cukiernictwo i będziemy to kontynuować, ale również wędliniarstwo. Zakupiliśmy odpowiedni sprzęt do tego, żeby młodzież się w tym kierunku rozwijała. Chciałabym, żeby po skończeniu technikum żywienia usług gastronomicznych każdy z młodych ludzi nie tylko miał poczucie własnej wartości, przede wszystkim umiejętności, wyszkolenia zawodowego i ten certyfikat, który uzyska w technikum, był naprawdę zasłużenie zdobyty, był uznawany w środowisku lokalnym gastronomii.
Witam serdecznie. Będę podejmował współpracę z obecną tutaj panią dyrektor z, ze Szkołą Doskonalenia Z D Z w Andrychowie. Przy współpracy właśnie z innymi nauczycielami, z profesjonalistami będę chciał przekazać właśnie wiedzę, którą gdzieś tam posiadam i, i po prostu spróbować, aby ci młodzi ludzie, którzy przychodzą do, do technikum gastronomicznego, wychodzili z niego z poszerzoną wiedzą, z poszerzoną wiedzą właśnie o te nasze doświadczenia, o, o naszą wiedzę, którą gdzieś tam zdobyliśmy w ramach, w ramach naszej pracy w profesjonalnych miejscach, w hotelach, w restauracjach z okolic, z okolic właśnie i Andrychowa, i, i, i tutaj Wadowic.
Pracując jako szef kuchni, na, naszych kuchni, na naszej kuchni przewija się wielu pasjonatów, jak i profesjonalistów. Jesteśmy tutaj po to, żeby jakby od podstaw nauczyć młodzieży tego gotowania, Żeby później po prostu w przyszłości, idąc na inną kuchnię, byli w stanie poradzić sobie po prostu z problemami codziennymi na kuchni. Jesteśmy tutaj po to, żeby zachęcić właśnie młodzież do, do tego, żeby jednak wybierali ten kierunek, ponieważ jak wiemy, no, świat gastronomii staje się coraz mniejszy. Eee, chcemy, żeby młodzież po prostu wybrała tą drogę, którą wybraliśmy my razem z kolegami. Serdecznie zapraszamy wszystkich do naszych klas gastronomicznych. Mam nadzieję, że to będzie dobrze spędzony czas.
Pracownia składa się z dwóch części. Z części, gdzie wykonujemy zabiegi na ciało, na y, makijaże, no i z części, gdzie zabiegi na dłonie wykonujemy. Cały cykl edukacyjny, y, jako że to jest liceum, są cztery lata, y, ale tak naprawdę przez trzy lata mamy zajęcia y, na pracowni kosmetycznej. Pierwszy rok są zabiegi na twarz, makijaże, drugi rok zabiegi na dłonie, stopy, no i trzeci pielęgnacja ciała. Co więcej mogę powiedzieć? Organizujemy też różne dodatkowe kursy, szkolenia firm zewnętrznych. Bardzo często organizujemy wewnątrzszkolne, międzyszkolne konkursy kosmetyczne, konkursy, szczególnie konkursy charakteryzacji, konkursy makijażu i stylizacji, tak, pani dyrektor mi podpowiada, stylizacji ubioru. Kreujemy całą postać. Cała postać jakby jest przez uczennicę wykreowana i jest poddawana ocenie jakiegoś tam jury zewnętrzne, tak, z wielu, wielu branż. Specjalistów od makijażu, od fryzjerstwa, od doboru stroju. Bardzo często oceniana jest też sposób prezentacji, więc też zajęcia są z osobami, które jakby przygotowują uczniów do, do tego typu konkursów.
Na chwilę obecną w klasie, w szkole w Z D Z prowadzimy dwie klasy policyjne. Jest to liceum ogólnokształcące z innowacją policyjną. Zainteresowanie jest bardzo duże. Tak jak mówiliśmy wcześniej, inwestujemy tu dużo w sprzęt, więc dzieciaki lubią takie zajęcia, że wolą coś działać niż siedzieć przy tablicy. Jak wygląda szkolenie? Cztery lata liceum, przez trzy lata dzieciaki szkolą się zgodnie z programem własnym moim autorskim na podstawie tam wieloletnich doświadczeń, gdzie pracowałem wcześniej w policji i staram się gdzieś tam przemycić im jakieś takie drobne wskazówki, które umożliwią im późniejsze wstąpienie do służby. No, na takiej zasadzie, że mamy sobie... Tak, tak, jest to strzelnica wirtualna, jedyna chyba w gminie lub też nawet w powiecie. Na czym to polega? Posiadamy broń krótką. Na takiej zasadzie jest to pistolet gazowy zaopatrzony w laser, który następnie po wycelowaniu i trafieniu trafia w nam taką tarczę, którą możemy sobie w dowolny sposób konfigurować. Jest tu chyba dziewięć programów. My możemy sobie ustawiać na celność, na skupienie, na szybkość. Jest to bardzo przydatne urządzenie, które kształtuje w młodzieży cierpliwość. Dużo, dużo właśnie cierpliwości, nawyków.